Nie wiem, kto wymyślił, że najlepszym sposobem na rozwój fizyczny dziesięciolatków jest granie w zbijaka, ale powinien za to dostać medal za kreatywność. Pamiętam, że w podstawówce WF był totalnym chaosem. Biegałeś, krzyczałeś i generalnie wyglądało to, jakby ktoś wypuścił małpy z zoo. Natomiast potem już w szkole średniej było o wiele bardziej minimalistycznie. Widzę, że połowa klasy już poszła do domu, ale dobra. Nie wiem czemu, może dlatego, że jest piątek o godzinie 15, ale dobra. Więc chcecie zagrać w ping-ponga albo coś? Whatever. A czy wasi nauczyciele pytali, kim chcecie zostać w przyszłości? Nas tak i jak się domyślacie, zwykle za dzieciaka nasze marzenia nie były zbyt precyzyjne, ani realne. Ale to właśnie w liceum nagle zdajesz sobie sprawę, że wybór, kim chcesz być, może wpłynąć na całe twoje życie i zyskujesz taką samoświadomość decydowania o swojej przyszłości. I wtedy zaczyna się panika. Ale nie martwcie się, bo i tak połowa klasy jeszcze nie wie, co chce robić, a druga połowa zmieni zdanie po pierwszym roku studiów. Na uwagę na pewno zasługuje też plan zajęć, bo szczególnie będąc w klasach 1-4, pamiętam, jak kończyłem zajęcia na przykład o 14 i myślałem sobie, kurde, cały dzień mi zleciał i już nic nie zrobię. Najlepiej teraz już położyć i iść spać. Naprawdę. Natomiast w późniejszych latach edukacji poznałem to słodkie uczucie, jakim było kończenie zajęć szybciej niż o 15, kiedy cały dzień się miało od rana lekcje non-stop. I czasem nawet nie chodziło o ilość godzin, ale to, jakie lekcje ma się w ciągu jednego dnia. Bo mając dzień składający się na przykład z trzech rozszerzonych matematyk pod rząd, geografii, informatyki i polskiego i w ogóle, to bardzo łatwo było się zmęczyć nawet na samą myśl o tym. A na przykład jeżeli ktoś chodził do technikum, to jeszcze dochodziły przedmioty zawodowe, jakieś praktyki i w zasadzie potem można było siedzieć w szkole do wieczora. Ciekawym był jednak fakt, że im stawałem się starszy, tym ilość rzeczy, które zabierałem do szkoły, proporcjonalnie się zmniejszała. Można by też powiedzieć, że gdy kończyłem szkołę, to nie nosiłem już ze sobą absolutnie nic. Bo był lockdown i siedziałem w domu. Hehe. Gdy jesteś młodszy, to twój plecak waży więcej niż ty, bo nosisz tam dosłownie wszystko. Zeszyty, jakieś 10 książek, piórnik i tak dalej. A do tego targasz jeszcze ze sobą jakiś strój na WF, śniadanie, bidon, rzeczy na plastykę i nie wiem w sumie, co jeszcze teraz się nosi, ale no wiecie, o co chodzi. Tymczasem kończąc szkołę średnią, zabierasz ze sobą plecak. Opcjonalnie. Naprawdę, dosłownie znałem kiedyś taką osobę, która przychodziła do szkoły bez plecaka, bez książek, dosłownie bez niczego, tylko z jednym długopisem. Tak, z jednym jedynym długopisem, który i tak pożyczyła od kogoś i nigdy nie oddała. Bo tak naprawdę nikogo to za bardzo nie obchodziło, tak długo jak pojawiałeś się na lekcjach, pisałeś klasówki, miałeś jakąś tam frekwencję i w zasadzie nawet ja bym tak mógł zrobić, ale tego nie robiłem, bo byłem porządnym uczniem i wy też powinniście być. Taki morał z tej historii.